Milioner zatrudnił nianię do opieki nad swoim niepełnosprawnym synem. To, co zobaczył, złamało mu serce. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić poruszające historie takie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby móc oglądać kolejne. Leonard Sadowski żył pośród złudzeń wielkości, które tak długo były maską dla jego bólu. Dziedzic potężnego imperium finansowego, właściciel monumentalnej rezydencji pod Krakowem, mieszkał samotnie wśród marmurów, ciemnych boazerii i ciężkich obrazów przodków, których oczy zdawały się śledzić każdy jego krok z surową beznamiętnością. W kolekcji aut zaparkowanych w podziemnym garażu BMW, Mercedes, Porsche odbijało się nie tylko jego bogactwo, lecz też potrzeba kontroli, potrzeba zakrycia pustki, której żadne luksusy nie potrafiły zapełnić. Zegarki Patek Philippe i Rolex zdobiły jego nadgarstki, ale od lat żaden z nich nie odliczał chwil prawdziwego szczęścia. Czas zatrzymał się w dniu, kiedy Marianna, jego żona, jedyna osoba, która znała jego czułość, ukrytą pod chłodną maską biznesmena, odeszła, zostawiając po sobie ciszę tak ciężką, że potrafiła przygniatać do ziemi. Poród ich syna Daniela kosztował ją życie, a chłopiec niezdolny do mowy ani samodzielnego poruszania się stał się jednocześnie symbolem miłości i cierpienia, którego nie dało się ubrać w słowa. Tego poranka Leonard siedział w swoim gabinecie, otoczony ekranami, tabelami, wykresami i cyfrowymi projekcjami przyszłości. Portfele inwestycyjne, kryptowaluty, fundusze hedgingowe, konta rozproszone w szwajcarskich bankach miały być dowodem jego skuteczności, jego nieomylności. A jednak każde kliknięcie myszki, każdy nowy slajd prezentacji przypominał mu o tym, jak głuchy jest świat liczb na język serca. Spojrzenie utkwił w jednym z dokumentów, analizie nowego trendu wśród startupów fintechowych, gdy drzwi uchyliły się cicho. To była Ewa, jego sekretarka. Zawsze dyskretna, niemal niewidzialna, lecz wyczuwająca momenty, w których cisza nie powinna trwać dłużej. Panie Sadowski, zaczęła z tonem, jakby stąpała po lodzie, nadeszła aplikacja Julii Nowak. Jej doświadczenie w pracy z dziećmi ze szczególnymi potrzebami jest imponujące, ale jest w niej coś więcej. Zna ludzi ze środowiska biznesowego. Może być kimś więcej niż tylko opiekunką. Leonard uniósł głowę. Przez ułamek sekundy jego spojrzenie, na co dzień twarde jak stal, rozmiękło. Powoli odłożył pióro. Czytałaś między wierszami? Zapytał spokojnie.
Ewa skinęła głową. Tak. Ona nie szuka tylko pracy. Chce być potrzebna i potrafi słuchać. Leonard przytrzymał jej wzrok przez chwilę, a potem ledwie słyszalnie odpowiedział. Może pora przestać inwestować tylko w to, co daje zwrot finansowy. Jeśli rynki potrzebują dywersyfikacji, to może ja też. Na drugim końcu gabinetu Daniel siedział nieruchomo w swojej specjalnie dostosowanej foteli. Jego twarz, choć spokojna, miała w sobie napięcie. Jakby każda obecność, każde spojrzenie ojca było dla niego sygnałem nadziei. Nie mówił, ale jego oczy potrafiły krzyczeć. I Leonard, choć często wypierał to z siebie, rozpoznawał ten krzyk. W ciszy, która nastała po wyjściu Ewy, Leonard spojrzał na ekran swojego laptopa, gdzie właśnie otworzył się dokument z analizą ryzyk inwestycyjnych. Wszystko tam było: słupki, prognozy, rekomendacje. Ale jego myśli były już gdzie indziej. Julia Nowak. Nie znał jeszcze jej twarzy, ale jej nazwisko zaczęło krążyć po jego głowie jak akcje, które przeczuwasz, że przyniosą coś niespodziewanego. Przesunął palcami po blacie biurka, aż natrafił na ramkę z czarno-białym zdjęciem Marianny. Jej uśmiech, ten uśmiech, który wciąż potrafił zranić, przyciągnął go jak echo dawno zagrzebanego pragnienia. Usiadł głębiej w fotelu i zamknął oczy. Mógł przysiąc, że przez ułamek sekundy usłyszał jej głos. Nie słowa, intonację. Szept, który mówił: spróbuj jeszcze raz. Podjął decyzję bez zbędnych formalności. Ewie kazał umówić spotkanie z Julią już na kolejny dzień. Sam nie do końca rozumiał, czy to była potrzeba, instynkt, czy zwykłe zmęczenie tą samą powtarzalnością dni. Ale coś w nim się poruszyło. Po raz pierwszy od lat nie chodziło o zysk ani strategię. Zamykając dokumenty i wylogowując się z systemu, Leonard spojrzał przez okno na oddalony horyzont. Myśl przeszyła go jak impuls. Może prawdziwa inwestycja zaczyna się tam, gdzie kończy się rachunek zysków i strat. Gabinet zamilkł. Daniel wciąż wpatrywał się w ojca, a Leonard w ten jeden moment oddał mu spojrzenie pełne uwagi. Nie było słów, ale w ciszy zrodziło się coś niepokojąco nowego. I właśnie wtedy zegar wybił godzinę, którą Leonard zapamiętał jako początek. Początek czegoś, czego nie potrafił jeszcze nazwać, ale co miało nieodwracalnie zmienić bieg ich losów. Dom Sadowskich, milczący świadek zysków, strat i przemijania, do tej pory znał tylko rytuały precyzji, zamykane transakcje, spotkania zarządu, szelest dokumentów, szelest waluty w elektronicznych bilansach. Tego dnia jednak coś się zmieniło. Julia Nowak przekroczyła próg rezydencji bez hałasu, bez napięcia. Miała w sobie spokój, który nie potrzebował tłumaczenia. Jej obecność była jak obecność kogoś, kto już nie musi nic udowadniać, ani światu, ani sobie.
Gdy szła korytarzem prowadzona przez Ewę, jej krok był cichy, ale pewny. Każdy obraz na ścianie jakby się wycofywał, każde wspomnienie zdawało się ustępować miejsca nowemu porządkowi. Została zaproszona do salonu, miejsca, gdzie rodzina podejmowała gości o znaczeniu strategicznym, bankierów z Zurychu, doradców z Nowego Jorku, inwestorów z Dubaju. Ale dziś, po raz pierwszy od lat, to nie zysk miał być tematem rozmowy. Leonard już tam czekał. Siedział prosto, ręce splecione, wzrok utkwiony w fotelu naprzeciw, gdzie zaraz miała usiąść kobieta, o której niewiele wiedział, ale od której oczekiwał czegoś więcej niż kompetencji. Daniel był obok, w swojej specjalnie zaprojektowanej pozycji, ciało nieruchome, oczy pełne czegoś nienazwanego. Uważność, nadzieja, a może po prostu ciekawość. Julia nie usiadła od razu. Zamiast tego podeszła do chłopca, uklękła przy jego wózku i powiedziała miękkim, ale nieubłaganie szczerym głosem: Danielu, jestem tutaj, żeby cię słuchać, nawet wtedy, gdy nie wypowiadasz ani jednego słowa. Chcę, byś wiedział, że każde twoje spojrzenie ma dla mnie znaczenie. Nie przyszłam, by cię oceniać. Przyszłam, by być obok, gdy będzie ci trudno i z tobą, gdy będzie dobrze. Leonard nie spodziewał się, że coś tak prostego poruszy go tak głęboko. W jego świecie uczucia nie miały marginesu w tabelach. Reakcje były przewidywalne, bo były opłacalne. A jednak to, co zobaczył, kobieta pochylona nad jego synem, mówiąca z tonem tak delikatnym, jakby każde słowo było mostem, wstrząsnęło nim. Julia, odezwał się po chwili z namysłem, z głosem jakby drżącym pod powierzchnią. W moim świecie wszystko ma swoją cenę. Inwestycje, nieruchomości, luksusowe marki, nawet te zegarki, które zbieram z taką pasją, Rolex, Vacheron, Audemars, wszystko to da się wycenić. Ale nie rozumiem, jak możesz tak po prostu dotknąć czegoś, co jest dla mnie niedostępne. Jak przekształcasz ciszę w coś, co leczy? Julia nie zawahała się ani przez moment, bo nauczyłam się, że nie wszystko trzeba rozumieć, Leonardzie. Czasami trzeba tylko być. Pracowałam z dziećmi, których rodziny traktowały je jak projekt do rozwiązania, ale Daniel nie potrzebuje rozwiązania. Potrzebuje obecności, ciepła, miłości, która nie pyta, nie analizuje, nie przelicza. A ja potrafię to dać, bo sama kiedyś nie miałam nikogo. Leonard czuł, jak jego argumenty, te, które były tarczą w salach negocjacyjnych, nie mają tu zastosowania. Cisza, jaka zapadła między nimi, nie była niezręcznością, była przestrzenią. I właśnie wtedy pojawiła się Weronika Wójcik, odziana w ciemną elegancję, z wyrazem twarzy, który nie pozostawiał miejsca na kompromisy. Stanęła przy drzwiach i spojrzała na Julię z chłodnym dystansem.
Leonardzie, z całym szacunkiem, ale nie możemy sobie pozwolić na ryzyko. Ta kobieta może mieć dobre intencje, ale to nie wystarczy. Nasza pozycja, nasze aktywa, nasza reputacja, wszystko to zbudowaliśmy przez dekady. Sam wiesz, że mamy udziały w rynku motoryzacyjnym, nieruchomości, w aktywach cyfrowych. Czy naprawdę chcesz, by to wszystko zostało wystawione na niepewność emocji? Leonard nie od razu odpowiedział. Jego wzrok powędrował ku Danielowi, potem znów do Julii, która nie odwróciła oczu mimo obecności Weroniki. Weroniko, powiedział spokojnie, przez lata nauczyłem się kalkulować ryzyko. Ale jest coś, czego nigdy nie nauczyły mnie giełdy. Jak być ojcem. Julia nie zagraża temu, co mamy. Ona może być szansą na to, by odzyskać to, czego nigdy nie miałem – relacje. Ty widzisz ją jako czynnik zewnętrzny. Ja zaczynam widzieć ją jako integralny element naszej przyszłości. Weronika zmrużyła oczy, jakby chciała coś powiedzieć, ale Julia wzięła głos, tym razem bezpośrednio do niej. Pani Weroniko, rozumiem pani obawy. Wiem, co znaczy walczyć o utrzymanie wartości, które budują rodzinę, ale proszę mi wierzyć, jedyną wartością, której nigdy nie można stracić, jest miłość. Jeśli Daniel mnie odrzuci, odejdę. Ale jeśli da mi cień zaufania, zostanę, by być jego głosem w świecie, w którym nikt go nie słyszy. Leonard odetchnął cicho. Po raz pierwszy od lat poczuł, że coś się przesuwa w jego wnętrzu, jakby rdzeń, na którym oparł całe swoje życie, nie był już tak twardy, tak nieprzenikniony. Długo po tym, jak rozmowa dobiegła końca, a Weronika opuściła pokój bez słowa, Leonard i Julia wciąż siedzieli naprzeciwko siebie, a między nimi Daniel, który obserwował ich, jakby przeczuwając, że coś się rozpoczęło. Nie nowa praca, nie nowy plan, ale coś bardziej pierwotnego. Proces odbudowy. Julia położyła delikatnie dłoń na kolanie chłopca. Daniel zamknął oczy. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, szepnęła. Nie dla ciebie, Leonardzie, dla niego. Leonard skinął głową, bez słów. Bo nie każde przyrzeczenie wymaga wypowiedzenia. Tego wieczora, kiedy Julia opuściła salon i Ewa odprowadziła ją do wyznaczonego pokoju gościnnego, Leonard stał w oknie i patrzył długo w przestrzeń. Przez chwilę, tylko przez chwilę, przyszłość przestała być tabelą, a stała się pytaniem. Pytaniem, na które odpowiedź dopiero miała nadejść. Od tamtego wieczoru, gdy w salonie wybrzmiała obietnica Julii, w rezydencji Sadowskich nic już nie było takie samo. Daniel, niegdyś zamknięty w swoim milczeniu jak w zbroi, zaczął zmieniać się z dnia na dzień. Początkowo były to ledwie zauważalne zmiany, uniesienie brwi, delikatny ruch dłoni, dłuższe spojrzenia.
Ale Leonard, który całe życie uczył się czytać znaki rynkowe i drobne zmiany wykresów giełdowych, dostrzegał w tych gestach coś znacznie większego niż wahanie wartości bitcoina czy umocnienie franka szwajcarskiego. Julia spędzała z Danielem każdą możliwą chwilę. Nie narzucała się, nie próbowała przekształcić go w obraz dziecka według żadnego schematu. Po prostu była. Jej obecność przypominała obecność kogoś, kto nie potrzebuje uznania ani efektów. Kogoś, kto wie, że czułość bywa cichym, powolnym procesem, jak topniejący lód, jak decyzja o wyjściu poza granice samego siebie. Leonard, zajęty swoimi obowiązkami, analizował rynek azjatycki, przeglądał raporty z funduszy w Dubaju i dokonywał kolejnych transakcji przez kartę kredytową powiązaną z kontem inwestycyjnym w Liechtensteinie. Ale jego myśli coraz częściej uciekały w stronę tych prostych chwil, które widywał przez uchylone drzwi. Julia pochylona nad Danielem, śmiejąca się z jego spojrzenia, szepcząca coś, co tylko oni rozumieli. Pewnej nocy, gdy dźwięki pałacu przycichły do niemal nierzeczywistego minimum, Leonard kazał Ewie poprosić Julię do gabinetu. Siedział już tam, otoczony księgami rachunkowymi, kontraktami międzynarodowymi, umowami kupna luksusowych nieruchomości w Londynie i Dubaju, folderami z logotypami firm motoryzacyjnych Ferrari, Lamborghini, Mercedes, BMW, jakby cały jego świat musiał go przypomnieć, kim jest. Kiedy Julia weszła, nie zamknęła drzwi od razu. Stała przez chwilę, jakby czekała, aż Leonard się odezwie. On jednak milczał, patrzył na nią uważnie, badając coś, czego sam nie potrafił nazwać. Julia, powiedział w końcu głosem, który nie miał nic wspólnego z jego tonem z sali konferencyjnej, obserwuję zmiany w moim synu. Nie przypominam sobie, bym kiedykolwiek wcześniej widział go tak uważnego, tak obecnego. A przecież nie zrobiłaś nic nadzwyczajnego, żadnej terapii, żadnej procedury, a jednak zmieniasz go. Julia spojrzała mu prosto w oczy bez śladu niepewności. Bo nie wszystko, co działa, musi być zapisane w protokole. Nie wszystko, co ważne, da się wycenić. Leonard pochylił się do przodu, ściszając głos. Ale to nie wszystko, prawda? Jest coś w tobie. Coś, co ukrywasz. Czasem widzę, jak patrzysz na Daniela, nie tylko jak opiekunka, jak ktoś, kto szuka czegoś więcej. Dlaczego to robisz? Dlaczego tak bardzo ci zależy? Przez chwilę Julia milczała, ale to milczenie nie było obroną. Było decyzją. Kiedy wreszcie przemówiła, jej głos był spokojny, ale przeszyty wspomnieniem bólu, którego nie dało się oswoić. Bo ja też kiedyś miałam syna, Leonardzie. Miał na imię Maksymilian. Powiedziano mi, że zmarł przy porodzie, ale nigdy nie pozwolono mi go zobaczyć. Nie dano mi ciała, nie dano mi nawet aktu zgonu.
Przez lata żyłam z tym pytaniem w głowie, co, jeśli... A teraz, kiedy patrzę na Daniela, nie mówię, że to on, ale czuję, że coś we mnie go zna. Jakby jakaś część mnie odnajdywała się w jego oczach. Leonard zamarł. Na jego twarzy pojawiła się mieszanka wstrząsu i współczucia. Przez całe życie stawiał na fakty, na konkret, na analizę ryzyka. Ale to, co właśnie usłyszał, wykraczało poza wszystko, co znał. Chcesz mi powiedzieć, szepnął, że podejrzewasz, że Daniel może być twoim synem. Julia skinęła głową powoli, z trudem utrzymując opanowanie. Nie oczekuję, że mi uwierzysz, ani że coś się zmieni. Ale chciałeś wiedzieć, dlaczego to robię. Dlaczego jestem przy nim? Dlaczego czasem płaczę, kiedy wydaję pierwszy dźwięk? To dlatego, bo to, co dla ciebie było tragedią, śmierć Marianny, narodziny syna z porażeniem, dla mnie może być jedyną odpowiedzią, jaką dostanę w życiu. Drzwi do gabinetu otworzyły się gwałtownie. Weszła Weronika. Jej spojrzenie było jak ostrze. Wiedziała, że coś się dzieje i nie zamierzała pozwolić, by uczucia zrujnowały jej wizję rodu Sadowskich. Leonardzie, nie możesz pozwolić, by ta kobieta niszczyła to, co budowaliśmy przez pokolenia. Nasze dobra, nasze firmy, nasze inwestycje są zbyt cenne, by zostać splamione przez emocje. Julia nie pasuje do naszego świata. Leonard wstał. Było coś nieodwracalnego w jego postawie. Jakby po raz pierwszy od lat nie grał roli, ale mówił z miejsca, które Weronika znała tylko z dawnych zdjęć, sprzed bólu, sprzed zimna. Weroniko, nie wszystko, co nie da się wycenić, jest bezwartościowe. Przez lata myślałem, że sukces to przewaga liczb nad sercem, ale teraz widzę, że jeśli nie nauczę się kochać mojego syna, nie odzyskam siebie. Julia być może nie ma nazwiska z naszej linii, ale ma coś, czego ty nigdy nie miałaś. Odwagę, by czuć. Julia nie odpowiedziała. Jej spojrzenie było spokojne. I właśnie wtedy, gdy napięcie osiągnęło szczyt, odezwała się cicho, niemal szeptem. Jeśli chcesz dowodu, Leonardzie, wystarczy test DNA, ale nawet bez niego. Ja i tak zostanę. Dla Daniela. Nie dla nazwiska, nie dla historii. Dla niego. Leonard spojrzał na nią długo. Dokumenty, które leżały na jego biurku, papiery wartościowe, kontrakty na luksusowe nieruchomości, plan nowej inwestycji w fundusze tokenizowane, nagle wydawały się absurdalnie bez znaczenia. Zamknął teczkę. Powoli, bez słowa. W tej chwili gdzieś pomiędzy tajemnicą a odpowiedzialnością, między bólem a nadzieją, zapadła decyzja. I to nie była decyzja inwestora. To była decyzja ojca.
Cisza, która zapanowała po tamtym spotkaniu, nie była już tą samą ciszą, jaka przez lata zamieszkiwała pałac Sadowskich. Nie była to cisza chłodu, odrzucenia, ani zapomnienia. To była cisza decyzji, tego rodzaju, która nie wymaga słów, bo sama obecność, sama myśl o zmianie staje się głosem. Leonard wiedział, że nie może dłużej odkładać tego, co kiełkowało w nim od momentu, gdy Julia po raz pierwszy dotknęła dłoni Daniela. I właśnie dlatego zasiadł w sali obrad, nie tej z zarządem, nie tej, gdzie podejmowano decyzje o przyszłości aktywów rozproszonych na kontach zagranicznych, ale w sali, gdzie na stole leżały papiery, które miały zdefiniować na nowo spuściznę jego życia. Naprzeciw niego siedział adwokat, człowiek pragmatyczny, do bólu skuteczny, który przez lata znał tylko paragrafy, opłacalność i procedury. W jego aktach znajdowały się umowy opiewające na miliony, kontrakty z producentami luksusowych aut, strategie funduszy opartych na technologii blockchain, dokumenty nabycia zegarków o limitowanych edycjach Patek Philippe i Rolex. Ale dziś miał do czynienia z decyzją, której nie dało się zamknąć w tabeli. Chcę, by Julia Nowak została prawnie uznana za osobę odpowiedzialną za Daniela, powiedział Leonard z determinacją, która nie pozostawiała miejsca na sprzeciw. Test DNA, jeśli coś ujawni, będzie jedynie dodatkiem. To, co się liczy, to fakt, że od momentu jej pojawienia się mój syn żyje w sposób, jakiego wcześniej nie znał. Ona daje mu to, czego nie dał mu nikt, nawet ja. Adwokat uniósł wzrok z nad dokumentów, marszcząc brwi. Leonardzie, ta decyzja jest jak trzęsienie ziemi. Twój majątek został zaprojektowany z myślą o stabilności, o logicznym dziedziczeniu. To imperium, rozbudowane o kryptowaluty, transakcje kartami o limitach sześciocyfrowych, udziały w koncernach motoryzacyjnych, nigdy nie było przygotowane na miłość. Leonard uśmiechnął się gorzko, ale z jasnością w oczach. A może właśnie to było jego największą wadą. Zbudowałem mury, ale zapomniałem o ognisku. Żyłem według zasad rynku, a zapomniałem o zasadach serca. Julia nie jest ryzykiem. Julia to szansa. A Daniel? Daniel potrzebuje czegoś, czego nie zapewni żadna strategia inwestycyjna. Drzwi rozwarły się gwałtownie. Weronika, niesiona niepokojem, który rósł w niej od dni, jak zaraza, stanęła w progu niczym wyrok. Leonardzie, ty naprawdę chcesz to zrobić? Otworzyć nasze dziedzictwo na kogoś z zewnątrz? Zburzyć struktury, które przez lata oparliśmy na twardych danych, na umowach, na majątku, który sam budowałeś, inwestując w Porsche, w Ferrariego, w udziały na giełdach światowych? Jego głos pozostał spokojny, choć w oczach miał ogień. Weroniko, kiedy ostatni raz widziałaś Daniela tak spokojnego? Kiedy ostatni raz jego spojrzenie miało w sobie życie? Julia nie wzięła niczego. Ona dała.
A to, czego ona uczy mnie i jego, nie da się przeliczyć. Przestańmy mówić o naszym majątku, jakby był jedyną wartością w tym domu. Jeśli mam zaryzykować wszystko, co posiadam, by mój syn nie czuł się samotny, to zrobię to bez wahania. Weronika cofnęła się o krok. Jakby coś w tych słowach zraniło ją głębiej, niż chciałaby przyznać, ale nie potrafiła już ich zignorować. Może po raz pierwszy w życiu usłyszała, że kontrola nie równa się miłości. Julia stała w rogu sali, słuchała, ale nie przerywała. Kiedy jednak Leonard spojrzał na nią z pytaniem w oczach, podeszła powoli. Jej głos był łamiący się, ale nie słaby. Leonardzie, jeśli ten test pokaże coś, czego się nie spodziewaliśmy, nie zmieni to dla mnie niczego. Bo ja już odnalazłam w Danielu coś, co nie ma nazwiska. Odnalazłam brakującą cząstkę siebie. Nie jestem tu po to, by coś odebrać. Jestem tu po to, by dawać. I jeśli to ma być wpisane w dokument, niech będzie. Ale ja już to wybrałam dawno temu. Leonard podszedł do niej. Chwycił jej dłoń, świadomie, uroczyście. Jeśli jutro wynik testu powie, że jesteś matką Daniela, dobrze. Ale nawet jeśli nie, to serce już wybrało. Mój testament będzie od dziś dokumentem nie tylko prawnym, ale też symbolicznym, a ty jesteś jego częścią. Adwokat zamilkł, przesunął dłońmi po pergaminowym papierze, który aż drżał od emocji, które nagle wypełniły pokój. I wtedy Leonard wziął pióro, nie cyfrowy podpis, nie hasło autoryzacyjne, ale prawdziwe pióro. I napisał list. Jeśli prawo potrafi chronić to, co wartościowe, niech wie, że prawdziwe bogactwo tkwi w oddaniu, w trosce i miłości. Daniel przez Julię odzyskał świat. I jeśli choć część tego świata mogę mu zapisać, niech będzie to przyszłość zbudowana nie na wartościach rynkowych, lecz na wartościach serca. Weronika opuściła salę bez słowa. Jej kroki były ciche, ale w jej ramionach było coś ciężkiego, może zawiedzione ambicje, może pierwszy raz w życiu doświadczony wstyd. Leonard i Julia stali razem. Nie jako para, nie jako pracodawca i opiekunka. Jako dwie dusze, które spotkały się w najdziwniejszym możliwym momencie, by zbudować coś, czego nie planowali. A Daniel w swoim pokoju spał, spokojnie, bez napięcia. Jakby nawet on w tym śnie przeczuwał, że świat właśnie się zmienił. Że nie będzie już tylko cyfr, luksusu, planów biznesowych. Będzie coś więcej. I choć jutro miało przynieść wyniki, odpowiedzi, być może nowe pytania, to tej nocy wszystko było jasne.